Od kilku miesięcy trwa spór pomiędzy zarządem spółdzielni a mieszkańcami bloku numer siedem przy ulicy Broniewskiego. Chodzi o plany budowy w ich niedalekim sąsiedztwie kolejnego budynku wielorodzinnego. W czerwcu tego roku Walne Zebranie członków S M L W wyraziło zgodę na sprzedaż spornej nieruchomości. Zarząd S M L W zdecydował jednak, że działki nie sprzeda, tylko w nią zainwestuje.
Bo gdybyśmy to sprzedali, to przestajemy panować, co tam powstanie. I może powstać no, brzydki budynek, wielki budynek, no jasne, że zgodny z planem, ale można może uprzykrzać mieszkańcom zdecydowanie bardziej niż przy naszej inwestycji.
A chodzi o budowę budynku wielorodzinnego. Będzie on miał taką samą szerokość i długość jak blok numer siedem. W swoim najszerszym punkcie zostanie on od niego odsunięty o prawie dwadzieścia siedem metrów. Zdaniem prezesa to wystarczy, aby mieszkańcy siódemki nie odczuli zbyt dużego dyskomfortu związanego z jego obecnością.
Jasne, że widok będzie ograniczony, ale ten widok nie będzie szpetny. Ten widok będzie na nowy budynek, wydaje mi się, że ładnie zagospodarowany, ładnie zaprojektowany. I między tymi budynkami jest przewidziane miejsce spokoju, wypoczynku. Wręcz jeśli chodzi o ciszę i spokój, to nawet to poprawi się.
Mieszkańcy bloku numer siedem nie chcą jednak słyszeć o żadnej inwestycji mieszkaniowej.
Generalnie jest zagrożenie takie, że no będziemy mieli budynek przy, pod samymi prawie oknami. Państwo jak tam nie byli, to, to zachęcam do zobaczenia tego, tego placu, tak jak już tutaj przedmówcy mówili, są tam w okolicy trzy przedszkola, nie ma gdzie postawić samochodu, sytuacja nasza się pogorszy.
W poniedziałek ich silna reprezentacja pojawiła się na zebraniu Rady Osiedla Jagiellońska, aby zainteresować tym tematem osiedlowych radnych, poznać ich opinię i poprosić o mediację z zarządem.
W jaki sposób nam pomoże? Czy nas, przepraszam, oleje i powie, przykro, przykro nam, ale my nie będziemy, jesteśmy stroną i nie chcemy w ogóle się w to mieszać? I chcemy oficjalną informację na, na ten temat, w jaki sposób Rada Osiedla chce nam pomóc i jakie jest Rady Osiedle, Osiedla stanowisko w zakresie tego, że my nie chcemy, nie godzimy się na budowę tego budynku.
To, co możemy zrobić i to, myślę, o co powinniśmy prosić Radę Osiedla, to żebyście Państwo, jako właśnie nasi tutaj przedstawiciele, nasi mieszkańcy z tego terenu, apelowali do prezesa, aby nie wykonał uchwały, która została podjęta przez Państwa.
A to dlatego, że do biura Rady Miasta wpłynął wniosek o zmianę planu zagospodarowania przestrzennego w części dotyczącej spornej działki. Jej obecne przeznaczenie to budownictwo mieszkaniowe. Protestujący chcieliby, aby w tym miejscu powstał teren rekreacyjny.
Na gorąco na Radzie ten wniosek był przedstawiony i był przegłosowany.
Została sprawa skierowana do Komisji Rozwoju Miasta, komisji, która merytorycznie zajmuje się tymi, tymi sprawami. Ja myślę, że to był dobry, dobry pomysł z Państwa strony, że, że Państwo takie pismo przygotowali.
Zmiana planu zagospodarowania przestrzennego może jednak potrwać nawet dwa lata. Zresztą sporna nieruchomość pełniła już w przeszłości taką właśnie funkcję. Jej przeznaczenie zostało zmienione ze względu na protesty mieszkańców bloku numer siedem.
Jak był tam kort tenisowy i stoły ping-pongowe, to wiecznie były protesty: zlikwidować, zlikwidować, zlikwidować. Myśmy nam wyłożyli pieniądze na te stoły, na ogrodzenie. No i w rezultacie zlikwidowaliśmy to. Miasto proponowało tam zrobić plac zabaw. Mieszkańcy byli zdecydowanie przeciwni. W związku z czym w planie zagospodarowania przeznaczono to na mieszkaniówkę. No to nic innego nie robimy.
Zdaniem protestujących zarząd deweloperką zajmować się nie powinien.
Państwo z Rady Osiedla.
Mieszkańcy innych bloków, innych, innych się budowli spotykali i mówili o problemach, że brak remontów, brak ociepleń, wszystkiego. Jeżeli na to się bierze kredyt, a, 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 a chce się budować i właśnie nie, nie idzie to na poczet zwiększenia zasobu lokalowego spółdzielni, tylko wyodrębnienia jako deweloper, no to coś jest nie tak. My nie odczuwamy tej działalności deweloperskiej, że ma to jakiś wpływ na nas, na spółdzielców.
Liczby zdają się jednak temu przeczyć. W tym roku na remonty i bieżące utrzymanie budynków spółdzielnia wydała prawie czternaście milionów złotych. Odpis na fundusz remontowy to tylko sześć milionów złotych. Różnica została pokryta między innymi z działalności deweloperskiej spółdzielni.
My, żeby funkcjonować, nie podnosić czynszów, musimy gdzieś budować. Oczywiście budujemy w Jabłonni, ale tam zyskowność jest dużo niższa. Zyskowność w Legionowie jest dużo wyższa. Od nas się oczekuje, panie prezesie, proszę nie budować nowych inwestycji, proszę robić jak najwięcej remontów i broń Boże nie podnosić czynszów. <laughs> No, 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 są granice absurdu.
Wydaje się, że w takiej sytuacji o porozumienie będzie trudno.
Zrobimy wszystko, wszelkie środki formalno-prawne podejmiemy, żeby ten budynek nie powstał.
Nie jest ono jednak wykluczone.
Musimy teraz ważyć, co uwzględniać, czy interes ogólny spółdzielni wszystkich członków, czy interes tej grupy. No chcielibyśmy jedno i drugie, to jest trudne.
A czy niemożliwe, to się dopiero okaże. Wiadomo na pewno, że inwestycja prędko nie ruszy. Nie ma bowiem ani projektu nowego budynku, ani niezbędnych uzgodnień i pozwoleń.